Jeżeli się rozchodzi o nadgarstek, większość ludzi trenuje nadgarstek w ten sposób. Kładzie sobie tutaj na kolanie i trenuje w ten sposób. A ja wam powiem, że jeden z czołowych zawodników na świecie zdradził mi e, taką ciekawostkę i mówi tak. Weź sobie, Kamil, podnieś prawą stronę wyżej i przesuń hantle w prawo, żeby podczas ruchu ta część była wyżej i dopinaj tą częścią. I on mi mówi, że e, to bardzo wzmocni ci ten element. I się okazuje, że jak go tak posłuchałem, wprowadziłem to w treningi, się okazało, że w ogóle jestem cinizna w takim ruchu. Naprawdę. Ja biorąc hantle w ten sposób, biorąc hantle w ten sposób i podciągając tą częścią dolną, byłem w stanie nawet do stu kilogramów ruszać. A jak sobie wziąłem w ten sposób i chciałem dociągać tą częścią, to wam powiem, że miałem problemy z pięćdziesięcioma kilogramami. No i po jakimś czasie, po trenowaniu tego z miesiąc, półtora, zacząłem dokładać ciężary i się okazało, że ten mój, ten mój, ta część elementu nadgarstka się bardzo wzmocniła. Nawet powiem, że z piętnaście procent się wzmocniła. I od razu to odczułem na stole. To na pewno, to na pewno bardzo pomoże zawodnikowi, który walczy na górę. Ja sobie nawet nie zdawałem z tego sprawy, że nadgarstek można wzmacniać tu, tu i tu. I teraz zależy, w jakim, e, e, w jaką technikę walczysz, właśnie możesz e, mieć mocniejszy tu czy tu. Ja na przykład, e, pokażę wam jedno ćwiczenie. Dlaczego ja tak bardzo dużo brałem na nadgarstek dołem? Dlatego, że trenowałem go, dlatego, że trenowałem go specjalnie pod, e, pod walkę w triceps, czyli e, skupiałem się na tych dwóch palcach, żeby zawijać przeciwnika do środka, żeby nie pozwolić mu zabrać. I używałem tej rączki, to jest samoróbka, gdzieś podpatrzona. E, patrzycie? W ten sposób, widzicie? I te dwa palce ciągną maksymalnie. Patrzcie, ten prawie w ogóle, ten troszeczkę. A te dwa, cały ciężar się skupia na tych dwóch palcach. Ja doginając tą stronę, niesamowicie sobie wzmocniłem dolną część nadgarstka, która właśnie blokuje wszystkich górowców, żeby mnie nie otworzyli. Ale co się okazuje, że tak samo właśnie by się przydała ta góra, bo yy, nie wiem, czy widzieliście, w Dubaju, jak byłem na zawodach, miałem problemy z takim jednym Irańczykiem. Bardzo duży gość, sto osiemdziesiąt kilo. I on mnie zawijał w haka. I ja jakbym na przykład miał ten element mocniejszy, To mógłbym y, przykontrować tego jego haka i, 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 zło, i zbić go w ten triceps. Ale przez to, że ten element był słaby, on mnie po prostu całkowicie mnie zawijał tak i nie byłem w stanie go przerzucić, tylko on mnie w tą stronę zabierał. Dlatego wam powiem, że ten element też jest bardzo ważny nawet i dla mnie. Chociaż yy, wydaje mi się, że jeżeli chodzi o górowców, to, to jeszcze bardziej. Kolejny element do e, treningu pod górę. Bardzo dużo ludzi stosuje jakieś pasy i robi zamki w tą stronę na przykład. A ja sobie przeanalizowałem, że o wiele więcej siły w zamku mam i w, w sumie wytrenowałem sobie to e, w innym kącie, w takim kącie. I, i otwieram nadgarstek w tą stronę. To jest bardzo podobne ćwiczenie do tego bicepsa, do tego e, nadgarstka z tą hantlą wyżej z tej strony. Zobaczcie, w ten sposób. W ten i otwieram tu i ściągam tym elementem. I ja na przykład w tym elemencie jestem w stanie utrzymać na zamku no nawet czterdzieści pięć kilo, co jest bardzo dużo, wam powiem szczerze. A tak na wprost myślę, że może ze trzydzieści osiem, czterdzieści może utrzymam. A w ten sposób, no powiem wam, siedemdziesiąt, osiemdziesiąt dwa to jest jakieś czterdzieści kilo. Popatrzcie. Widzicie? W ten sposób trzyma. I tak jak sobie przeanalizowałem, że podczas siłowania się z kimś właśnie ten element jest istotny, bo w ten sposób trenuję, a jeżeli ja się przekręcam całym ciałem do siłowania, on będzie szedł w tamtą stronę. I teraz przeciwnik, drugi górowiec, będzie chciał mnie zabrać tam. I jak ja mam ten zamek wytrenowany w tamtą stronę, to on zablokuje uderzenie przeciwnika, jeżeli jest mocny. A mówię wam, że o wiele łatwiej jest zbudować siłę w tym kącie. W tym kącie. Nie w takim. Tu jest bardzo ciężko zbudować jakąś siłę. To też jest ważny element na pewno, ale ja bym na przykład, yy, yy, znaczy ja bym, ja tak trenuję raz w tygodniu. Raz w tygodniu robię zamek. Do zamka zawsze robię e, pronację i biceps młotkowy. No to powiem wam, jak wyglądają moje treningi. W poniedziałek na przykład robię trening pod górę. I w ogóle to nie jest y, łączone w żaden sposób. Trening pod górę wygląda tak. Robię zamek, robię prona-, pronację i robię biceps młotkowy. I ogólnie do tego teraz dorzucam jeszcze plecy. Plecy, czyli całość już taka, takie zgrupowane. I e, na następnym treningu robię na przykład e, trening pod walkę e, w, w triceps. Czyli tak, palce, supin, palce, nadgarstek, supinacja i boczne pchanie. I to, to jest e, trzy godziny mojego treningu, połączone w cztery ćwiczenia. Tak to wygląda na przykład. E, każde ćwiczenie wałkuję po co najmniej dziesięć serii i robię tak.
Po dwadzieścia pięć powtórzeń, dwie serie rozgrzewkowo, czu, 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 małym ciężarem. Później schodzę coraz niżej. szesnaście powtórzeń, dwanaście powtórzeń, osiem powtórzeń, e, cztery powtórzenia, a później jest najważniejsze, czyli izometryka. Na tym się lubię bardzo dobrze skupiać. Robię sobie ze trzy serie trzymania z dużym ciężarem, czyli e, na przykład pierwsza, pierwsza izometryka muszę utrzymać z piętnaście sekund. Praktycznie maksymalnie, z piętnaście sekund. Druga izometryka muszę utrzymać z dziesięć sekund, z osiem sekund. A trzecia, e, powiedzmy, ponad moje możliwości, czyli biorę coś, co wiem, że nie utrzymam, naciągam trochę dalej niż mogę, puszczam i to mnie rozjeżdża, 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 rozjeżdża i, i zostawiam. Tak wyglądają moje treningi. Czyli te mięśnie dostają kopa w każdym możliwym e, punkcie. Czyli tak, e, dużo powtórzeń, mniej powtórzeń, statyka ponad moje możliwości. I tak wygląda mój trening. I powiedzmy, że trening pod górę jest cztery razy w miesiącu tylko. I ja uważam, że to jest wszystko wystarczające. Łącząc właśnie e, raz to, raz to, e, raz triceps, raz e, biceps hak i raz e, e, pod górę. Także tak to wygląda. I jeżeli chodzi na przykład o temat, na temat, e, co ja uważam o sparingach. Ja uważam, że to jest bardzo śliski temat. Sparingi są bardzo dobre, jeżeli masz odpowiedniego sparring partnera. Bo jeżeli sparring partner jest kimś typu napalony wariat, który chce zawsze wygrać, szarpie i tak dalej, to jest w ogóle bez sensu. On niszczy rękę, rozrywa e, włókna, ścięgna, po prostu niszczy rękę. Później ta ręka boli parę dni, to jest w ogóle bez sensu. Dlatego jeżeli ktoś jest mocniejszy, to ten słabszy powinien się tre- e, siłować z nim e, w ten sposób, że pomału jest oddawane, pomału jest wracane. Nie, nie powinno być żadnego szarpania. To jest takie moje zdanie. E, ja na przykład po takich treningach e, e, z ciężar, ja, ja czuję, że z ciężarami jest podobnie. Ciężar też mi e, zabiera mnie trochę. Ja jak robię tą maksymalną izometrykę, to mnie trochę zabiera, później ja trochę też zabieram. To jest, e, to jest najlepszy trening, żeby, żeby budować siłę. A właśnie sparingi, które chłopaki przychodzą i próbują pokazać, który jest mocniejszy, który jest e, silniejszy, który szybszy, który lepszy, no to ja bym powiedział, że raz w miesiącu albo nawet jeszcze rzadziej, żeby sobie po prostu pobawić, czy jestem lepszy od ciebie, czy nie. Ale jeżeli chodzi o wzmacnianie siły, to nie, to w ogóle odpada. Tak to wygląda. No nie wiem, bo te tematów to jest rzeka. Coś, coś chcecie zapytać?
A ile razy w tygodniu ćwiczysz?
No, tak jak mówiłem, raz w tygodniu każdą partię. Czyli pod triceps. A, w sumie ogólnie trenuję trzy razy w tygodniu.
Trzy razy.
No.
I po trzy godziny, plus minus.
Trzy razy po trzy godziny, chociaż czasem się może zdarzyć czwarty dzień. E, raz w tygodniu też chodzę na, na sauny. E, Relaksuję się całkowicie, wchodzę trzy sesje, robię sauna, jakieś tam zimne źródełko, zimny prysznic tam parę minut, później relaks na, na leżaku, także próbuję w ten sposób organizm sobie zresetować. Ale powiem wam szczerze, że przyzwyczajony jestem do moich treningów, one mnie bardzo nie męczą. Po prostu... A, jeszcze jest jedna zasada. Staram się zawsze, jak na przykład są zawody za trzy miesiące, to sobie układam taki plan, że chcę do tych trzech miesięcy spróbować na przykład na triceps pchać tyle i tyle. I rozkładam sobie co trening, że sobie dołożę na przykład po dwa kilo, po dwa kilo, po dwa kilo. I ten mięsień co trening musi troszeczkę dać siebie więcej. I to też u mnie fajnie działa, bo daje radę. Motywacja w głowie jest taka, że dobra, dam radę, dam radę. Ja wam powiem, że bardzo mało się siłuję z, z ludźmi, dlatego że no za bardzo nie mam też z kim. No, bo ktokolwiek z chłopaków przyjeżdża, no to po prostu jest dużo słabszy, no i to nie ma żadnych efektów. Dlatego, e, dlatego trenuję z, ze stołami, ze wszystkim, z wyciągami, e, ale tak jak mówię, wyciągi już tak poprzerabiałem, żeby ładować po sto ileś kilo, bo po prostu wszystkie te są za małe. Na przykład na tym realnego ciężaru jest pięćdziesiąt pięć kilogramów, tak mniej więcej. I to wszystko jest za mało. Jeżeli chodzi o, o przetestowanie siebie na przykład e, palcy, ścisku i nadgarstku, to właśnie odkryłem ostatnio, że można sobie ciężar brać z góry, złapać za rączkę i zobaczyć, e, ściągać plecami. I, i na przykład takie ćwiczenie wam powie, co jest za słabe. Czy palce się rozwiną, czy nadgarstek się otworzy, czy jednak plecy nie będą miały siły podciągnąć, to wtedy będzie świadczyło, że palce i nadgarstek są bardzo dobre, a na przykład reszta ciała jest za słaba. Coś takiego. No, nie wiem. Jakieś pytania?
A tak trenujesz?
Słucham? Tak, trenuję, trenuję, no. To może pokażę wam moje, moje ćwiczenia jeszcze.
Cześć moi widzowie, witam się na końcu, ale już nie będę tego rozdzielał. Dzisiaj kolejna edycja wlatuje, trzecia, będzie jeszcze trzy edycje z tego seminarium, także zapraszam do oglądania, komentowania, subskrypcji. Pozdrawiam, cześć.